Taki skromniutki, bardzo skromniutki dar. Co byś o nas pamiętał? A my o tobie pamiętamy, modlimy się.
Ojej, no co za wspaniały, rzeczywiście zaskakujący upominek.
Żebyś wiedział, że byłeś z nami w każdej chwili. I zawsze. I będziesz z nami w naszych myślach i w modlitwie.
No naprawdę, naprawdę. Szczerze mówiąc, naprawdę wspaniała, wspaniała niespodzianka. Naprawdę wspaniała.
Niech ksiądz pokaże, bo my tego nie widzieliśmy.
Wspaniała. Ale no, tak? Nie. To znaczy, no to są różne, różne nasze tutaj utrwalone w kadrze spotkania ze starych dobrych czasów parafii ciechanowskiej, farnej.
I ogniska, i Sylwester, i spotkania rekolekcyjne, i pożegnanie.
Tak, tak, no właśnie.